Cześć! Dzisiaj rozwiążemy sobie trzy krótkie zadania związane z wiekiem. A Wy, jeśli jesteście nowi na kanale, to wciskajcie czerwony przycisk do subskrypcji i jeśli film się podoba, to zostawcie łapkę w górę. Zadanie pierwsze. Martyna jest o 3 lata młodsza od Julii. Razem mają 27 lat. Ile lat ma Martyna, a ile Julia? No i zadania z wiekiem będziemy rozwiązywać przy pomocy tabelki. No i teraz tak, jak konstruujemy taką tabelkę? W pierwszej kolumnie wpisujemy sobie imiona tych dziewczyn, czyli Martyna, no i w drugim wierszu Julia. No i druga kolumna to będą ich wieki. No i my z treści wiemy, że Martyna jest o 3 lata młodsza od Julii. No to wiek Julii oznaczmy sobie przez x. No a w takim wypadku wiek Martyny to będzie x minus 3, ponieważ jest ona od Julii 3 lata młodsza. No i dalej z treści wiemy, że razem mają 27 lat, czyli x minus 3, czyli wiek Martyny, dodać x, czyli wiek Julii, musi być równe 27. I powstało nam równanie, które najzwyczajniej w świecie musimy rozwiązać, przenosząc x na stronę lewą, liczbę na stronę drugą. Czyli mamy po lewej stronie 2x, no i minus 3 przenosimy na stronę drugą, czyli mamy 27 dodać 3. No i z tego otrzymujemy, że 2x jest równe 30. Dzielimy to obustronnie przez 2. No i mamy, że x jest równy 15. Czyli wiek Julii to 15 lat. Na wiek Martyny to jest x minus 3, czyli w naszym wypadku 15 minus 3, no a to jest równe 12. Czyli Martyna ma 12 lat. Więc odpowiedzią na to zadanie jest, że wiek Julii to 15 lat, a Martyny to 12. Zadanie drugie. Michał jest o 5 lat starszy od Adama. 3 lata temu mieli razem 19 lat. Ile obecnie lat ma Michał, a ile Adam? No i po raz kolejny rysujemy sobie tabelę. No i teraz tak. W pierwszym wierszu wpiszmy sobie Michała, a w drugim Adama. No i teraz tak. Pierwsza kolumna to będzie wiek obecnie. Natomiast w kolejnej wpiszemy sobie wiek 3 lata temu, czyli 3 lata temu.
No i teraz tak, my wiemy, że Michał jest o 5 lat starszy od Adama. No to oznaczmy sobie wiek Adama przez x, a wiek Michała będzie to wtedy x plus 5, ponieważ jest on o 5 lat starszy. No i teraz tak, ile lat miał Michał 3 lata temu? No miał on wtedy lat x plus 5, czyli to co teraz, minus 3. No i to jest równe x plus 2. Natomiast Adam miał 3 lata temu lat x minus 3. No i my wiemy, że 3 lata temu razem mieli 19 lat, czyli x plus 2, czyli wiek Michała, dodać wiek Adama, czyli x minus 3, musi być równe 19. No i rozwiązujemy teraz to równanie, czyli po lewej stronie zostawiamy 2x, no a plus 2 i minus 3 przenosimy na stronę prawą, czyli jest to równe 19. Plus 2 przenoszę na stronę prawą, czyli zmieniam znak, będę miał minus 2. No i to samo z minus trójką, minus trójka przenoszę na drugą stronę, czyli plus 3. No to mamy, że 2x jest równe. No i 19 minus 2 to 17, plus 3 to 20. Dzielimy teraz obustronnie to przez 2, no i otrzymujemy, że x jest równy 10. Czyli obecnie Adam ma 10 lat. Ok, no to zapiszmy sobie to. No a Michał, wiek Michała obecnie to x plus 5. Czyli x plus 5 to jest równe u nas 10 plus 5, no czyli 15. Czyli obecnie Michał ma lat 15. No i odpowiedź do tego zadania to taka, że Michał ma obecnie 15 lat, a Adam 10. Zadanie trzecie. Oblicz, ile obecnie lat ma Jarek, a ile Kasia, jeśli wiadomo, że 2 lata temu Kasia była 3 razy starsza od Jarka, a za 8 lat będzie 2 razy starsza. Ok, no i po raz kolejny rysujemy sobie tabelkę. No i w pierwszym wierszu dajmy Kasię, a w drugim Jarka. Ok, no i w pierwszej kolumnie damy ich wiek 2 lata temu, czyli 2 lata temu. W kolejnej kolumnie damy ich wiek obecny, czyli obecnie. Natomiast w ostatniej kolumnie wiek za 8 lat, czyli za 8 lat.
No i teraz tak, my z treści wiemy, że 2 lata temu Kasia była 3 razy starsza od Jarka. No to oznaczmy sobie wiek Jarka przez x. No i wtedy wiek Kasi to 3x, ponieważ jest ona 3 razy od niego starsza. Ok, no to ile lat mają obecnie? No musimy dodać do tych wieków po 2 lata. Czyli wiek Kasi to będzie 3x plus 2, natomiast Jarka x plus 2. Ok, no to ile lat będą mieli za 8 lat? No to do tych lat, które mają obecnie, musimy jeszcze dodać po 8. Czyli u Kasi będzie to 3x plus 2 plus 8, czyli jest to równe 3x plus 10. No a w przypadku Jarka będzie to x plus 2 plus 8, czyli x plus 10. No i dalej z treści wiemy, że za 8 lat Kasia będzie 2 razy starsza od Jarka. Czyli wiek Kasi, czyli 3x plus 10, będzie równy tyle, co 2 razy wiek Jarka, czyli 2 razy, no i x plus 10. No i musimy teraz rozwiązać takie równanie. Czyli na początku wymnożymy sobie to, co mamy po prawej stronie, czyli lewą na razie przepisujemy. No i to jest równe 2 razy x, czyli 2x, plus 2 razy 10, czyli plus 20. No i przenosimy niewiadome na stronę lewą, liczbę na stronę prawą, czyli po lewej będziemy mieli 3x minus 2x, no a po prawej będzie 20 minus 10. No i to jest dalej równe po lewej stronie x, no i równa się 20 minus 10, czyli 10. No i z tego równania mamy, że x jest równy 10. No i teraz policzmy, ile lat mają obecnie. No to zacznijmy od Kasi. Wiek Kasi to jest 3x plus 2. No i czyli w miejsce x podstawiamy 10. No to to jest równe 3 razy 10 plus 2, czyli 30 plus 2, no a to nam daje 32. Czyli Kasia ma obecnie 32 lata. No to sobie tutaj to zapiszmy. No i policzmy teraz wiek Jarka. Wiek Jarka, czyli jest to x plus 2. No to w naszym przypadku jest to 10 plus 2, no a to nam daje 12. Czyli wiek Jarka obecnie to 12 lat. No i w ten sposób rozwiązaliśmy to zadanie.